Pamiętacie dziewiątą edycję Rolnika? Afery, łzy, dramaty i Zuzannę Skrobot. To właśnie ona zniknęła po burzliwej historii z Mateuszem Budychem i tajemniczymi screenami, które wstrząsnęły widzami. Gdy wszyscy myśleli, że przepadła na dobre, ona nagle wróciła. Ale nie tylko wróciła, pokazała, jak dziś wygląda i zaskoczyła wszystkich. Dziewiąta edycja popularnego programu rolniczego, który od lat przyciąga przed ekrany miliony widzów, zapisała się w pamięci odbiorców nie tylko jako okazja do narodzin nowych związków, ale również jako scena pełna emocji, kontrowersji i niespodziewanych zwrotów akcji. Wśród wielu bohaterów tej edycji szczególną uwagę wzbudziła para, która z początku nie wydawała się skazana na sukces, Zuzanna Skrobot oraz Mateusz Budych. Ich historia, pełna napięć i nieporozumień, została zapamiętana przede wszystkim z powodu tzw. afery screenowej, która wzbudziła ogromne poruszenie wśród fanów programu i długo nie schodziła z internetowych forów i portali plotkarskich. Na początku ich relacja zapowiadała się dość obiecująco, chociaż jak się później okazało, tylko pozornie. Mateusz, rolnik z temperamentem i jasno określonymi oczekiwaniami wobec kobiet, zaprosił na swoje gospodarstwo trzy kandydatki. Jedną z nich była właśnie Zuzanna, młoda kobieta o pogodnym usposobieniu i dużej pewności siebie. Niestety, jej udział w programie zakończył się bardzo szybko. Mateusz bez większego wahania pożegnał się z nią już na wczesnym etapie znajomości, co samo w sobie nie byłoby niczym nadzwyczajnym, gdyby nie sposób, w jaki uzasadnił swoją decyzję. Otóż stwierdził wprost, że chciał się jej pozbyć, aby wzbudzić zazdrość i rywalizację między pozostałymi dwiema kandydatkami. Taki zabieg, mający najwyraźniej podłoże strategiczne, zamiast wzniecić emocje, doprowadził do zupełnie odwrotnego rezultatu. Dziewczyny zaczęły tracić do niego sympatię, a cała sytuacja przybrała nieoczekiwany obrót. Mateusz szybko przekonał się, że jego plan nie przyniósł oczekiwanych rezultatów. Z czasem okazało się, że pozostałe dwie uczestniczki nie tylko nie walczą o jego względy, ale wręcz otwarcie go krytykują, tyle że za jego plecami. Mężczyzna miał się o tym dowiedzieć w niecodzienny sposób, dzięki zrzutom ekranu z rozmów dziewczyn, które rzekomo miały go oczerniać. Pojawiły się wówczas plotki, że to właśnie Zuzanna, choć wcześniej odrzucona, postanowiła się zemścić, ujawniając kompromitujące wiadomości. Jednak ona konsekwentnie zaprzeczała tym spekulacjom, utrzymując, że nie miała z tym nic wspólnego. Cała sprawa nabrała medialnego rozgłosu, a prawda, mimo licznych domysłów, nigdy nie została oficjalnie potwierdzona, nawet przez prowadzącą program Martę Manowską. Wielu sądziło, że dla Zuzanny przygoda z programem zakończyła się rozczarowaniem i że nie będzie chciała wracać do tego rozdziału swojego życia. Tymczasem los sprawił niespodziankę. W finałowym odcinku dziewiątej edycji wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał.
W momencie, gdy stało się jasne, że Mateusz nie odnalazł miłości i jego relacje z kandydatkami zakończyły się fiaskiem, okazało się, że to właśnie Zuzanna wyszła z programu z nowym partnerem. Jej wybranek, Konrad Krzywicki, również był uczestnikiem show, starał się o serce Klaudii Waśko. Ta jednak wybrała innego mężczyznę, a Konrad, odrzucony, zbliżył się do Zuzanny. Ich relacja rozwinęła się błyskawicznie, a para szybko ogłosiła światu, że są razem, publikując w mediach społecznościowych wspólne zdjęcia i czułe wpisy. Zuzanna z uśmiechem na twarzy oznajmiła fanom programu, że tak naprawdę w tej edycji powstało nie 4, ale aż 5 paragrafów. Ich związek przez pewien czas zdawał się być stabilny i pełen ciepła. Wspólne fotografie, relacje z podróży i romantyczne gesty dawały nadzieję, że odnaleźli w sobie bratnie dusze. Niestety, z biegiem miesięcy coś zaczęło się psuć. Fani zauważyli, że para przestała publikować wspólne materiały, a atmosfera wokół ich relacji stawała się coraz bardziej napięta. W końcu to sam Konrad, w krótkim wpisie w sieci, potwierdził krążące od jakiegoś czasu plotki. On i Zuzanna nie są już razem. Po rozstaniu kobieta zniknęła z mediów społecznościowych. Przez długie miesiące nikt nie wiedział, co się z nią dzieje. Jej profil zamilkł, nie pojawiały się żadne nowe zdjęcia, nie komentowała wydarzeń, nie udzielała się ani w sieci, ani w mediach tradycyjnych. Dla wielu jej zniknięcie było sygnałem, że potrzebuje czasu dla siebie, by uporządkować życie i w spokoju przepracować prywatne rozczarowania. Tymczasem Mateusz, choć znacznie mniej aktywny w internecie niż wcześniej, wciąż dawał o sobie znać. Choć obserwuje go niewielka liczba użytkowników, wiadomo, że z pasją i zaangażowaniem prowadzi swoje gospodarstwo. Z czasem postanowił też nieco odświeżyć swój wizerunek, zrezygnował z charakterystycznych okularów i zapuścił delikatny zarost, co miało nadać mu bardziej dojrzały i męski wygląd. Wszystko wskazywało na to, że Zuzanna całkowicie odcięła się od medialnego świata. Tym większe było zaskoczenie, kiedy nagle i bez zapowiedzi ponownie pojawiła się na Instagramie. Jej najnowsze zdjęcie, opublikowane po długiej przerwie, wzbudziło wiele emocji wśród fanów. Ujęcie, na którym pozuje z delikatnym uśmiechem i znajomym błyskiem w oku, wywołało lawinę komentarzy. Widać na nim, że mimo upływu lat zachowała swój naturalny wdzięk, a jej wizerunek nie zmienił się diametralnie. Wciąż ma tę samą fryzurę, która dodaje jej lekkości, a na twarzy gości ten sam, figlarny uśmiech, który pamiętają widzowie 9. sezonu. Nikt nie wie, czy dziś jej serce znów bije mocniej dla kogoś konkretnego, ani czym zajmuje się na co dzień, ale jedno jest pewne. Jej powrót wywołał poruszenie i rozbudził wspomnienia jednej z najbarwniejszych i najbardziej zagadkowych historii, jakie zrodziły się w programie Rolnik szuka żony.